Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w imieniu Klubu Radnych Koalicji Piekarskiej Prawicy wnoszę, aby w paragrafie pierwszym, ustęp pierwszy dokonać zmiany i wprowadzić zapis o następującej treści. Dokonać zmiany w treści paragrafu 4 ustęp 2 statutu polegającej na wykreśleniu słów dwóch wiceprzewodniczących i zastąpieniu słowami od 1 do 3 wiceprzewodniczących. W dzisiejszej sesji, tak samo na sesji poprzedniej, mieliśmy sytuację taką, gdzie były pewnego rodzaju problemy z liczeniem głosów. Była potrzebna, jak Państwo pamiętacie, reasumpcja co najmniej jednego czy kilku głosowań i wydaje mi się, że dla usprawnienia prac Rady i w zgodzie z ustawą o samorządzie gminnym powinniśmy dać możliwość wyboru wiceprzewodniczących Rady Miasta w ilości od 1 do 3. Dlatego też wnioskujemy o taki zapis.
O ile mi wiadomo, nie możemy powielać zapisu ustawy, także zapis od 1 do 3 no, nie ma możliwości, aby w naszym projekcie zapisać, natomiast ja proponuję utrzymać, tak jak mamy w statucie dotychczas, dwóch wiceprzewodniczących.
Rada powinna wyraźnie określić ilość wiceprzewodniczących. Nie może być wariantowych od 1 do 3. Tutaj pewne ramy ilościowe ustawa stworzy, natomiast Państwo w statucie powinniście określić, ilu tych wiceprzewodniczących powinno być.
Że kontaktowaliśmy się z nadzorem prawnym wojewody i też otrzymaliśmy odpowiedź, że musi być wyraźnie powiedziane. Albo jeden, albo dwóch, albo trzech. Nie może być powielany zapis z ustawy.
Mam jeszcze jedno pytanie wyjaśniające, jeżeli chodzi o kwestię prawną. Jeżeli nie można powielać zapisu ustawy, to w takim układzie, gdybyśmy w ogóle w naszym statucie nie zapisywali, ilu może być wiceprzewodniczących, to wtedy zostanie wyczerpana ta kwestia, którą podniósł tutaj pan radny Dariusz Iskanin, ponieważ ustawa stanowi, że od 1 do 3. Jeżeli my w ogóle nie wpiszemy, czy 1, 2 czy 3, to będzie znaczyło, że od 1 do 3. Czy dobrze rozumiem?
Rada jest zobowiązana wybrać wiceprzewodniczącego i określić ilość w związku z tym, czy jeden, czy dwa, czy trzy. W ten sposób. W statucie to powinno być określone, prawda?
Ja czytam. Nie jestem prawnikiem, jestem zwykłym górnikiem i niedouczonym radnym. Czytam. Rada Gminy wybiera ze swego grona przewodniczącego i 1 do 3 wiceprzewodniczących bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym. Gdzie pisze, że w statucie musimy określić konkretnie, ile tych wiceprzewodniczących ma być? Proszę nam to powiedzieć.
Takiego zapisu wprost ustawy nie ma. Wynika to z wykładni przepisów i przyjętej praktyki tutaj oceniana statutów rad gmin, proszę Państwa. No, możemy napisać opinię prawną, ale musimy mieć trochę czasu, prawda? Więc tego typu pytania trzeba przed sesją zgłaszać radcom prawnym i radca prawny musi mieć czas, żeby się przygotować i wyrazić opinię prawną.
Mogę zabrać głos?
Tak?
Czy Rada Miasta posiada obsługę prawną? Jeżeli wiceprzewodniczący Rady nie jest w stanie swojego stanowiska określić z radcą prawnym, który, jak mi się wydawało do tej pory, obsługuje Radę Miasta, to coś tutaj jest nie tak. Ustalmy, czy pan radca potrzebuje na sesji 10, 15, 20 minut, czy panu wiceprzewodniczącemu zrodziło się to dosłownie przy stoliku teraz i potrzebujemy przerwy, żeby znaleźć ten przepis. Podejmujmy uchwały zgodne z prawem. Bardzo proszę o to, żebyśmy zadbali o precyzję i zgodność z obowiązującym prawem.
Przed przystąpieniem przed przedłożeniem projektu uchwały konsultowaliśmy to z nadzorem wojewody i ściśle musi być doprecyzowana liczba. Co do tego, że nie można przepisywać wprost ustawy wyższego rzędu do statutu, to ćwiczyliśmy to 4 lata temu statut tworząc, gdzie ciągle nam nadzór wojewody i zresztą przy każdej innej uchwale, gdzie tylko powiela się zapis ustawy, jest od razu przez nadzór uchylany.
Szanowni Państwo, to ja się zgłaszam, ja składam wniosek formalny o przedstawienie opinii prawnej wojewody, bo my tej opinii jako radni nie mamy. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, mi się wydaje, że stwierdzenie czy szukanie jakiegoś rozwiązania poprzez radcę prawnego Urzędu Wojewódzkiego czy wojewody jest bezzasadne. Ustawa mówi, że mamy wybrać od 1 do 3 wiceprzewodniczących. Od 1 do 3. I propozycja jest taka, żeby utrzymać dwóch w statucie. I proszę mi powiedzieć, w którym miejscu wypowiedź wiceprzewodniczącego jest niezgodna z prawem.
Szanowni Państwo, myślę, że wszyscy mamy niezawodną pamięć i wszyscy o tym wiemy, że nasz klub radnych starał się kilkakrotnie, abyśmy działali zgodnie ze statutem, wnosząc projekt uchwały o wybór drugiego wiceprzewodniczącego, ponieważ tak mówi statut.
W tej chwili zmierzamy dokładnie do tego samego, żeby działać niezgodnie ze statutem. Jeżeli to państwo, panie przewodniczący, panie wiceprzewodniczący, to wasz klub przede wszystkim odrzucał z obrad sesji uchwałę, którą mogliśmy podjąć i wybrać drugiego wiceprzewodniczącego, obojętnie kto by nim nie był, ale chcieliśmy działać zgodnie ze statutem. Dzisiaj chcemy w dalszym ciągu tkwić w tym, aby Rada Miasta działała niezgodnie ze statutem. Utrzymując ten zapis, w zasadzie działamy niezgodnie ze statutem. Na dzisiejszej sesji nie pojawiła się uchwała o wyborze drugiego wiceprzewodniczącego, a być może powinna się pojawić. Gdyby taka uchwała się pojawiła, dla nas by było to wszystko jasne i zrozumiałe, a przynajmniej dla mnie osobiście, że chcemy działać z dwoma wiceprzewodniczącymi. Natomiast obawy naszego klubu są takie, że w dalszym ciągu państwo będziecie większością odrzucać projekt uchwały o wyborze drugiego wiceprzewodniczącego. Jak w tym wypadku zgodzić się na istniejący zapis o dwóch, wyraźnie dwóch wiceprzewodniczących? Wydaje mi się, że powinniśmy to bardzo dobrze przemyśleć.
Ten projekt uchwały jest, powiedzmy, po części też mojego autorstwa. Chodzi tutaj głównie o to, żeby w punktach, jeżeli chodzi o wybór, można było te głosowanie w którymś momencie zakończyć, bo nasz statut mówił, że głosujemy praktycznie do momentu wybrania. Jeżeli nie wybierzemy...
Ale kto mówi? Nie ma żadnych zastrzeżeń.
Tak, tylko że w tej chwili, jeżeli zostanie wniesiony projekt uchwały o wybór wiceprzewodniczącego, jeżeli osoba, która będzie na to stanowisko rekomendowana, nie uzyska określonej liczby głosów, wtedy będzie można to głosowanie po którymś razie przerwać i zakończyć, prawda? Bez wyboru.
To jeszcze jedno mam. Można?
Proszę.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, czy ja mam rozumieć tą wypowiedź jako deklarację, że w najbliższym czasie uporządkujemy sprawę i wybierzemy drugiego wiceprzewodniczącego i jest to Pana osobiste zobowiązanie jako przewodniczącego Rady, czy będzie inaczej?
Chodzi mi o to, żeby ten nasz statut był coraz bardziej precyzyjny, panie radny, i żebyśmy mogli mieć jakieś pole manewru.
Coraz bardziej, to znaczy jak długo będziemy go precyzować?
Znaczy, no,
Pół roku, rok, 4 lata?
aż uznamy, że będzie całkiem idealny dla działania Rady. Dobrze, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, z przykrością stwierdzam, że nie znacie Państwo ani statutu, ani ustawy. I ja chcę przypomnieć, że statut się wykonuje na podstawie ustawy. Statut został uchwalony i opublikowany i nas obowiązuje. My naprawdę precyzyjnie jest wszystko tam napisane, ustalone. Bano się, że jako przewodniczący będę miał za dużą władzę, w związku z tym tam naprawdę tak to doprecyzowano, że nikt nie ma za dużej władzy i ja myślę, że w tej chwili odwracanie kota ogonem jest nie na miejscu.
Panie radny, czy jakiś wniosek formalny do tego, co w tej chwili dyskutujemy?
Artykuł 22 ustawy, punkt pierwszy Stwierdza organizację wewnętrzną oraz tryb pracy organów gminy, określa statut gminy. I to jest podstawa działania, podstawa uchwalania, podstawa rozmowy. Natomiast każda inna tego typu wycieczka jest nie na miejscu. Dziękuję.
Panie radny Gowarzewski, w zupełności z panem zgadzam. Pan twierdzi, że statut jest prawomocny i działamy na zasadzie statutu, a ja nic innego nie proponuję, tylko obowiązujący statut, który w tej chwili mamy i na którym pracujemy.
Szanowni Państwo, ustawa i statut to jedno, ale pewne podejście do nas wszystkich jako radnych to drugie. Panie Przewodniczący, Pan się konsultował z wojewodą w kwestii samej działalności Rady Miasta, no bo my precyzujemy, jak Pan mówi, statut miasta, czyli dla mnie w kwestii bardzo ważnej. W związku z powyższym moja opinia jest taka, że ta konsultacja, czy finał tej konsultacji powinien być na piśmie. Jeżeli tego nie ma, to my jako radni nie jesteśmy traktowani poważnie, bo wychodzi pan i mówi pan, że była konsultacja z wojewodą, który powiedział, że mamy rację. No ja bym chciał tę konsultację, to nie jest kwestia braku zaufania, ale mimo wszystko ja bym chciał widzieć tą konsultację na piśmie, dlatego składam wniosek formalny o zdjęcie z porządku dzisiejszych obrad tej uchwały do czasu przekazania radnym odpowiednich opinii prawnych wojewody. Dziękuję.
Kto jest za przyjęciem wniosku, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw zdjęciu wniosku? Dziękuję. Wniosek został zdjęty z porządku obrad. Znaczy, uchwała została zdjęta z porządku obrad. 12 głosów za zdjęciem, 11 przeciw.